Jezus, przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy? On czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się w nim objawiły sprawy Boże. Potrzeba nam pełnić dzieła tego, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Nadchodzi noc, kiedy nikt nie będzie mógł działać. Jak długo jestem na świecie, jestem światłością świata. To powiedziawszy, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. Właściwie całe to wydarzenie z niewidomym i potem jego perturbacje, jakie przechodził w spotkaniu z ludźmi, czy nawet z Sanhedrynem, to jest sytuacja każdego z nas. Jezus przychodzi, aby otworzyć nam oczy. My wszyscy jesteśmy jak niewidomi. Wielu rzeczy nie widzimy. Tyle rzeczy dzieje się w naszym życiu i obok nas, a nie widzimy, nie rozumiemy. Nie rozumiemy cierpienia, nie rozumiemy pewnych wydarzeń, różnych katastrof, które dzieją się na świecie czy w naszym życiu. Nie rozumiemy. I często się buntujemy. Jesteśmy jak niewidomi, chodzimy po omacku. Ale Jezus mówi do ciebie: obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. Co to jest ta sadzawka Siloe? Posłany jest Duch Święty. Obmyj się w Duchu Świętym. Obmyj się w Duchu Świętym. Sadzawka Siloe to jest Duch Święty. Dzisiaj wielu ludzi obmywa się w Duchu Świętym. Zanurzamy się w Ducha Świętego. Zanurzenie to znaczy baptizmo, to znaczy chrzest. Chrzest w Duchu Świętym, zanurzyć się w Ducha Świętego. Niektórzy wiedzą, o co chodzi. Ci szczególnie, którzy są we wspólnotach charyzmatycznych odnowy w Duchu Świętym, wiedzą, co to jest zanurzyć się w Ducha Świętego. My musimy nieustannie zanurzać się, otwierać się na Ducha Świętego, rzucić się jakby w Ducha Świętego, w tę wodę żywą, która wypływa z wnętrza Jezusa, bo Duch Święty jest wodą żywą, która wypływa z wnętrza Jezusa. Zanurzyć się i obmyć, aby przejrzeć. To Duch Święty jakby otwiera nam oczy, abyśmy widzieli i rozumieli.
Abyśmy wyznawali, że Jezus jest naszym Panem i że Bóg jest na pierwszym miejscu i że wszystko inne będzie na właściwym miejscu, gdy Bóg będzie na pierwszym miejscu. Żeby to zrozumieć, to trzeba Ducha Świętego. Otwierają się oczy. Tylu ludzi ma zamęt w głowie i żyją w ciemności. Robią karierę, pieniądze, mają problemy różne ze sobą, chorują albo po prostu robią, mają władzę w świecie. I to jest najważniejsze dla nich. Mają różnych bogów. Bogiem może być pieniądz, może być stanowisko w pracy, władza, przyjemność. I są zagubieni. Chaos panuje w nich i ciemność. Tymczasem Jezus przychodzi, aby otworzyć nam oczy, Tobie i mnie. Trzeba, byś zanurzył się i obmył się w Duchu Świętym, a będziesz zdrowy, a będziesz mógł otworzyć oczy i widzieć świat oczyma Boga. Patrzeć na świat oczyma Boga. Nie poprzez media, to co nam ukazuje internet. Często tak patrzymy i widzimy tylko wydarzenia zewnętrzne i możemy być przerażeni, co się dzieje w świecie. Albo możemy być zachwyceni y, propozycjami, które nam świat daje. I możemy wejść w różne uzależnienia. Tymczasem Bóg ma plan dla naszego życia i chce, abyśmy byli Jego y, misjonarzami, ukazywali miłość innym, żeby inni mogli doświadczyć zbawienia. Przyszedłem na ten świat, aby przeprowadzić sąd, aby ci, którzy nie widzą, przejrzeli, a ci, którzy widzą, stali się niewidomymi. Tak. Są tacy, którzy uważają, że wszystko widzą, tymczasem są niewidomi. Myślą, że wszystko wiedzą, tymczasem nic nie wiedzą. Myślą, że mają mądrość świata, ale ta mądrość świata jest głupstwem. Trzeba, abyś przejrzał. Trzeba, abyś zanurzył się w sadzawce Siloe, to znaczy w Duchu Świętym. Przyjdź, Duchu Święty, obmyj mnie, oczyść mnie i daj mi nowy wzrok. Otwórz me oczy, o Panie. Otwórz me oczy i serce. Chcę widzieć Boga.